Księżna Kate i książę William z powodu panującej epidemii koronawirusa zwrócili się z odezwą do Brytyjczyków. Wypowiedzieli się w niej na temat księcia Karola, u którego potwierdzono zarażenie SARS-CoV-2. Przyznali także, że rodzina królewska ukrywa coś przed jej najmłodszymi członkami. Księżna Kate ma teraz na głowie trójkę dzieci, które z powodu kwarantanny nie chodzą do szkoły. W obecnej sytuacji raczej nie przekona księcia Williama, o którego decyzji pisaliśmy jakiś czas temu. Szczególnie, że przed całą trójką muszą ukrywać pewną tajemnicę, co na pewno nie jest łatwe. Księżna Kate i książę William ukrywają prawdę przed dziećmi. Nie chcą, aby się załamały. W ostatnim oświadczeniu pary książęcej, księżna Kate przyznała, że George i Charlotte nie protestują przeciwko domowemu nauczaniu. Przy czym podkreśliła, że mimo czasowego zamknięcia dzieci są pełne energii. Być może sekretem ich niepohamowanej radości jest fakt, że Kate Middleton i jej mąż nie mówią im całej prawdy. Nie powiedzieliśmy dzieciom, że tak naprawdę spędzimy w ten sposób także wakacje. Czuję, że jestem przy tym wredna. Uczyliśmy je przez cały ten czas. Tylko im tego nie mówcie. Dzieci mają zaskakująco dużo energii, całymi dniami bawią się i uczą, a nie widać po nich zmęczenia. Nie chcemy ich straszyć, ale mówimy im o tym, co się dzieje w słowach odpowiednich i zrozumiałych dla dziecka, opowiadała Kate. Wypowiedział się także książę William. Powiedział, jak zdrowie księcia Karola. Dalsza część testu pod galerią. Nie tak dawno temu media obiegły informacja, że książę Jak jednak przekazał William, jego ojciec czuje się już dobrze. Obecnie z racji na sytuację i przebytą chorobę jest izolowany, podobnie jak królowa Elżbieta II.
Dzisiaj grzeje, 1, 2. Muszę przyznać, martwiłem się. Pasuje do profilu osoby, która w tym wieku ma większe ryzyko zarażenia się. Pomyślałem, że jeśli ktokolwiek ma z tego wyjść, to będzie on. Myślę, że najtrudniejsze było to, że musiał przystopować. Nie mógł wyjść na zewnątrz, zaczerpnąć świeżego powietrza i przejść się na spacer, mówił William. Źródło?